Drodzy widzowie, poprzednia seria została wysadzona przez radzieckie atomówki. Niestety, z tej mapy nic nie zostało. Macie nową serię. Nie przedłużam, życzę miłego oglądania.
Co za piękny dzień.
Jestem wolny.
Kim ty jesteś i czemu jesteś podróbką Szczecina?
Jestem Imperium Szczecińskie.
Dobra, pokój.
Dobra.
Nie pogodziliśmy się utratą Szczecina. Musimy rozpocząć akcję partyzancyjną. Wszyscy jesteśmy żołnierzami.
I ja mu mów. Muszę wrócić na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. A czy to nie Irak w dwa tysiące pierwszym roku?
Irak, poddaj się.
A to co to?
Uga buga uga buga.
Kaliningrad. Jeśli do mnie dołączyć, to otrzymasz milion złotych, czyli P L N.
Okej.
Białoruś, dołącz do mnie albo wojna. Nie. No to wojna. A więc szukamy żołnierzy. Mamy artylerię.
Mamy ostrzeżenie przed partyzantami na terenie Puszczy Bukowej. Musimy obronić Szczecin.
O! Oberwali.